Dzień dobry, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Z tej strony Volpe, a to jest kolejny odcinek z Wielkiego Turnieju Śródziemia, faza druga. Dziś zobaczymy pojedynek czołgów, właściwie dwie bardzo dobrze opancerzone frakcje staną naprzeciwko siebie. Mam na myśli Krasnoludy z Khazad Dum oraz Czarnych Numenoryjczyków. Warto przypomnieć, że Khazad Dum pokonał inne krasnoludy z Gór Błękitnych, natomiast Numenor wygrał z Doliną Anduiny i z krasnoludami z Ereboru, tak więc Numenor ma już pewne doświadczenie w pokonywaniu krasnoludów, ale Khazad Dum również wcześniej pokonał krasnoludy, co jest dość śmieszną sytuacją. Zobaczymy się, moi drodzy, w polu wyboru jednostek. Jesteśmy już w oknie, tak więc spójrzmy, jakie jednostki są w stanie wystawić czarni Numenoryjczycy i jak widzicie, mamy tutaj głównie piechotę, sporo kuszników, łuczników, raczej ciężkie zbroje, chociaż też takie śmieciowe jednostki, powiedzmy, są. Mamy jedną jednostkę kawalerii, aczkolwiek dość elitarną, trzeba przyznać. Dobra, 15 tysięcy, zobaczmy, co też Numenor wystawi. I mamy tutaj 14 jednostek, czyli dość tak standardowo, jak na ludzi. I mamy tu dwie jednostki kawalerii, tej bardzo elitarnej. Mamy balistę i katapultę, a dużo piechoty. I widzę, że jeśli chodzi o jednostki dystansowe, to postanowili wziąć no dość takiej dobrej jednostki, dobrej jakości jednostki z łukami, nie z kuszami. Troszkę szkoda. I dużo pikinierów. Już teraz to widzę, że jest dużo pikinierów. Raz, dwa, trzy. Bardzo przepraszam, ale samochód jest, włączył się alarm w samochodzie na parkingu obok mnie, więc tam ktoś chyba nie radzi sobie. Przepraszam za to, jeśli słyszycie. <laughs> Tymczasem mamy armię krasnoludów z Khazad Dum. Również piechota, również tylko jedna jednostka kawalerii, gorsza niż ta od Numenoru, aczkolwiek no te jednostki piechoty są chyba bardziej elitarne niż u Numenoru. I mamy również bardzo mało jednostek strzeleckich. Chyba dwie jednostki. Zobaczmy. Mamy tutaj aż 15 jednostek. Mamy krasnoludzkie katapulty. Mamy również młoty Gundabadu. Mamy bardzo dużo srebrnych rycerzy. Mamy dwie jednostki łuczników. Armia wygląda bardzo podobnie. No nie wiem, ciężko mi jeszcze cokolwiek powiedzieć. Myślę, że zobaczymy, jak to będzie na polu bitwy, co? Tak mi się wydaje. Dobrze, tak więc widzimy się na polu bitwy. Jesteśmy już na polu bitwy. Po lewej będziemy mieli Numenor, po prawej natomiast krasnoludy. Pozwólcie tylko, że troszkę klawiaturę poprawię i spójrzmy na armię Numenoru, czarnych Numenoryjczyków. No, wygląda to wow.
Oj, wygląda to fantastycznie, te jednostki. Mamy balisty. O, bardzo agresywnie tutaj do przodu lecą, nawet katapulty. A tutaj są dość gorsze jednostki, aczkolwiek one mają dość dobrą szarżę, będą dobre. Natomiast głównie tutaj jednostki defensywne. Pokażcie mi jeszcze tą kawalerię. Aj, wygląda wspaniale, naprawdę. Dobra, teraz zobaczmy krasnoludy. O, zaczyna się. Naciągają. I zaczynają krasnoludy strzelać. I również ruszają chyba agresywnie do przodu. Mamy tutaj te katapulty krasnoludzkie. O, ale Numenor pierwszy zaczął strzelać. Ajajaj, tylko że fatalnie niecelnie. Strasznie niecelnie. Oj, krasnoludy chyba zaraz oddadzą. Tak. Leci one. Okej. Ojej, bardzo nietrafione ciosy. A tymczasem krasnoludy. O, tutaj coś trafione. Troszkę. No ale to są również bardzo dobrze wyglądające jednostki. O, grad strzał. Ataki z balist. Dobrze, dobrze. Dobra taktyka. Trzeba jak najbardziej sprawić, by te jednostki krasnoludów zmiękły, zanim dojdzie do finalnej bitwy. Ponieważ bardzo możliwe, że piechota krasnoludzka tutaj zdominuje tę bitwę. A wiem, że wśród widzów są jacyś tam fani krasnoludów w ogóle. Ktoś tam bardzo im kibicuje. Nie pamiętam niestety, który widz, ale ktoś tam na pewno bardzo, bardzo ich wspierał i bardzo kibicował. Czy ja powiedziałem krasnoludy? Chciałem powiedzieć, że jakiś widz bardzo wspierał Numenor. O, tutaj atak kawalerii chyba w dobre miejsce. Chociaż, o nie, dobra, w bardzo złe miejsce. Tutaj są włócznicy. Ojej, fatalnie. A to są łucznicy? Chyba. O, ojej. Zacięło coś? Okej, bardzo przepraszam. No tutaj mieliśmy szarżę kawalerii, jednakże no, jak mówiłem, będzie to starcie czołgów. Spójrzcie, ty, ojej, ojej. Oj, ta kawaleria to nie jest dobry pomysł. Chociaż tutaj ta balista ładnie strzela. I łuki chyba lepiej sobie radzą niż te krasnoludzkie, aczkolwiek no to trzeba tę piechotę pokonać. Ta krasnoludzka piechota to jednak jest problem. Oj, ta jednostka na pewno sobie tutaj nie poradzi, ale odwróciła uwagę tej konnicy od tych krasnoludów. To z kolei jest bardzo dobra wiadomość.
<gasps> Krasnoludy się przedarły przez... Bo... No nie żartuj. I co teraz? A, generał rusza do bitwy. Okej, generał postara się zatrzymać. To nie są jakieś elitarne jednostki z kolei tych krasnoludów, więc może mu się uda ich powstrzymać. Tak, aby ci łucznicy mogli dalej jeszcze troszkę postrzelać. A strzelają w dość... Ojej, strzelają troszkę chyba po swoich. No ale... Nie zaprzeczam, że strzelają. Co tutaj się dzieje? Tutaj krasnoludy szczególnie. Ojej, wydaje mi się, że tych Numenoryjczyków nie jest jakoś O, chociaż czekajcie, oni się tutaj strasznie skupili. Okej, ta jednostka się wycofała. O, chyba. A nie, nie wycofała, nie wycofała. Atakuje ponownie. Aczkolwiek dobrze jest użyta. Jest naprawdę dobrze użyta. Tak mi się wydaje. Dzięki temu ta kawaleria naprawdę spore straty zadała. Oj, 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 a propos sporych strat, to tutaj bardzo celne strzały ze strony artylerii krasnoludzkiej. No tymczasem balista strzela tam. Okej. Ta, niestety zaczęło to strzelać. Zaczęli strzelać w łuczników masowo. O, on tutaj. No ale chyba ta krasnoludzka katapulta to ona lepsze straty tym razem zadaje. Co tutaj się dzieje? Tutaj szczególnie na tej flance. O, Numenoryjczycy, ich pikinierzy. Ruszają chyba do bitwy. A, zaatakowali tyły tej armii, okej. Chociaż no generał teraz jest strasznie, strasznie wystawiony na atak. Więc nie wiadomo, jak to będzie. Może jak to dojdzie i zaatakuje w te krasnoludy, no to może być w porządku. Aczkolwiek no jeśli tutaj stracą generała, to może być naprawdę nieciekawie. Oj, no i niestety śmierć dla tej kawalerii przybyła niestety. Szkoda, dobrze sobie radzili, ale tutaj oczywiście ci pikinierzy po prostu no bardzo sobie nie radzą, ale kawaleria chyba zauważyła to i uciekła. O. No dobra, miejmy nadzieję, że nie zaszarżuje. Ta kawaleria teraz ma doskonałą możliwość zaatakowania tych katapult, ale chyba to nie nastąpi. No z kolei tutaj takie... O, w sumie nie, dobra, całkiem, całkiem w porządku te ciosy i tam lecą. Aczkolwiek i tak łucznicy to jeszcze nie jest najgorszy. Dobrze, teraz zaatakowali tę masę ludzi, krasnoludy. No jednakże tu są elitarne jednostki. Ojej, ojej, co wy robicie, moi kochani, co wy robicie? Znaczy tutaj ładnie zaatakowali ich na plecy. Ale tutaj, ojej, to fatalnie, fatalna szarża.
To jest chyba ostatnia rasa krasnoludzka. Tak, to są chyba jedyni przedstawiciele krasnoludów, którzy przeszli w ogóle do fazy drugiej. To dość spore zaskoczenie. Ale no, w każdym razie tak jest, więc jestem ciekaw. Niejako reprezentują całą rasę teraz Khazad Dum. Więc zobaczymy. No ta elitarna piechota wciąż walczy. I nie wiadomo dalej, jak ta bitwa się rozstrzygnie. A propos rozstrzygnięcia, zostałem zaatakowany przez elitarną jednostkę Numenoru, dobra.
Good tidings. The enemy general lies dead.
O, nie mówcie! Kawaleria zabiła kapitana Brora, a więc generała krasnoludów. O, byłem pewien, że tutaj umrze ten generał prędzej, a tymczasem kawaleria tego dokonała. I to ta, wow, to za świetny ruch. O kurcze.
The enemy are badly bloodied. They have lost half their men.
Ale doskonale to zostało rozegrane tutaj. A i ci pikinierzy też zostali zajęci walką. Okej, dobra. To chyba losy bitwy się troszkę odwracają. Teraz to już w sumie nie wiadomo. Chociaż tutaj ustępują strasznie. Mamy tutaj dosłownie cienką czerwoną linię. Ojej, i masę elitarnych jednostek krasnoludów. Oj, to są bardzo dobre jednostki, aczkolwiek nie wiadomo, czy przetrzymają tutaj dość długo. Aczkolwiek na plus na pewno Numenoru. Spójrzcie, oni cały czas strzelają, bez przerwy. Od początku bitwy wciąż strzelają. Tylko i wyłącznie. Tutaj Khazad Dum rusza prawdopodobnie na tę jednostkę, która mnie tutaj dopadła. Gdzie jest ta kawaleria?
Only half the enemy force remains.
Kawaleria już padła? Nie, kawaleria dalej tutaj mikruje i... O, zaszarżowała włóczników! Wow! Wow, jestem pod wrażeniem. Myślałem, że ta kawaleria szybko zostanie zniszczona przez tych pikinierów. Tymczasem ona ciągle się wymyka. I bardzo sprytnie zadaje te straty. Tutaj widzę, że armie na tyłach sobie funkcjonują wesoło. No ale tutaj jest ogrom krasnoludów, które jest z pewnością ciężkie do pokonania. Oj, bardzo ciężkie do pokonania. A Numenoryjczykom powoli kończą się jednostki. Przestali już używać katapult. A tutaj jest dość spora walka i powinna być wygrana właściwie. Tutaj natomiast chyba ta kawaleria za niedługo padnie od tych łuczników, aczkolwiek ładnie, przestali w nich strzelać. Oj, słyszę rogi. Kto tutaj walczy? Tam walczą krasnoludy, idą na siebie nawzajem. A czy to idzie na mnie? Możliwe. Właściwie.
Tak, ta kawaleria niestety pada. Ale tutaj krasnoludy... Nie wiem, czy one uciekają, czy co się dzieje. Może uciekają. Oj, chyba uciekają. Ajajaj. No, czyżby to przez to, że stracili generała? No ale tutaj jest ogromny problem. I Numenor musi jakoś sobie z nim poradzić. Ponieważ krasnoludy mimo wszystko dalej mają tę elitarną piechotę, która po prostu potrafi przetrzymać mnóstwo obrażeń. Ojej, mnóstwo obrażeń. To tak na spokojnie. Okej. No i tutaj trwa bitwa. Tutaj już elitarne jednostki przyszły do walki z tymi jednostkami strzeleckimi, więc powinni to wygrać nawet. Chociaż mało jest tych elitarnych jednostek tutaj. No tutaj to już bardzo źle to wygląda, bardzo źle. Tutaj już się kończą jednostki powoli. Tutaj walczy chyba katapulta, ale nie wiadomo, jak długo będą w stanie walczyć. A tutaj doszło do tej bitwy właśnie. Tutaj jest jeszcze elitarna jednostka, nie możemy o niej zapominać. Co to strzela? O kurczę, strzelają mi na plecy, ale dobry ruch. I to są młoty Gundabadu. Z kolei tutaj bardzo możliwe, że Numenor to zwycięży w tej potyczce. Jeszcze biorąc pod uwagę, że krasnoludy mają cały czas ostrzał na plecach. To na pewno nie jest dla nich przyjemne. Tutaj tymczasem, a jakiejś tutaj takiej średniej jakości, no to tutaj raczej nie ma szans przeciwko tym pikinierom. Niestety. O, a tutaj niedobitki z jakiegoś oddziału krasnoludzkiego zaatakowały łuczników. Bardzo dobry ruch. Bardzo dobry ruch. Oj, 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 oj. I Numenor się chyba zaczął wycofywać. Chyba zaczęła się panika. Chyba zaczęła się panika, niestety. O, oni dalej żyją. To jest w ogóle niezwykłe. Wszędzie słychać tylko rogi krasnoludzkie. O, jeszcze żyje balista. Nie, już chyba pada. Już chyba pada balista. Ajajaj. Tutaj jest jeszcze możliwość zwycięstwa. W tym... A, ci łucznicy dalej jednak strzelają. Okej, bo to nie ci. Były dwie jednostki. No tak. Oj, tutaj chyba właściwie to te młoty Gundabadu jednak wygrywają. Jednak cofam. Liczyłem, że te jednostki zwyciężą, ale najwyraźniej nie. Najwyraźniej nie. No i tutaj dalej mamy bitwę. Naprawdę doskonale się tutaj trzymają. Bohatersko ci pikinierzy. Ale jak długo?
Okej. Tutaj również mamy potyczkę. No i ta kawaleria bardzo dużo zrobiła właściwie. Szkoda, że tej drugiej, ta druga została stracona tak w głupi sposób.
Our men have slain the enemy general.
No i właśnie.
Without him, his troops will lose their will to fight.
To chyba przypieczętowuje koniec tej bitwy. Kapitan Sakaltor niestety ginie. Tak, balista zdobyta. Jednostki łuczników nie poradziły sobie. Oj, przepraszam. Przepraszam, stuknąłem w mikrofon. O tak, niestety. To też raczej padnie, młoty Gundabadu ich dopadną. No tak, to raczej jest chyba koniec. O, choć ci się dalej bronią, to jest dopiero bohaterstwo. Wydaje mi się, że mimo wszystko chyba morale Numenoru były za słabe, żeby przetrzymać tyle ataków. To było już ponad ich siły. Tak, także generał nie żyje i krasnoludy z Khazad Dum chyba wygrywają. Choć jeszcze muszą zniszczyć... A nie, te jednostki uciekają. No to muszą jeszcze zniszczyć te jednostki. Choć to dosłownie kwestia czasu. No cóż.
The enemy army flees the field.
Także pozdrawiam wszystkich fanów Numenoru.
Pursue and run them down.
Tak to się skończyło. A krasnoludów, co ciekawe, było więcej. No ale zostało ich od 400. Mimo wszystko. No choć bitwa była wyrównana. Wydaje mi się, że do pewnego momentu była ta bitwa naprawdę wyrównana, ale w pewnym momencie te takie średniej jakości jednostki Numenoru zaczęły uciekać, zaczęły panikować i to już przesądziło o losie bitwy. Chociaż tutaj naprawdę dobrze boty sobie taktycznie poradziły. Tutaj fajne, fajne akcje były, szczególnie ta kawaleria Numenoru bardzo ładnie strzelała. No, tak więc moi drodzy, zobaczmy, jak teraz wygląda tabela wyników. Tak więc prezentuje się tabela wyników. Wiemy już więc, że w fazie trzeciej zmierzą się między sobą krasnoludy z Khazad Dum i orkowie i gobliny z Dol Guldur. I będzie to bitwa, zwycięzca przejdzie do finału. Natomiast rozpoczynamy już, że tak powiem, ostatni etap fazy drugiej. Zostały nam jeszcze dwie bitwy do rozegrania.
W pierwszej z nich zmierzą się Dunedainowie oraz Wysokie Elfy i tą bitwę zobaczymy już wkrótce na dniach, tak więc wyczekujcie. Będzie to bardzo ciekawa bitwa, tak mi się wydaje. No, tak więc to tyle, tak mi się wydaje. Dziękuję Wam wszystkim za oglądanie, mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeśli tak, to możecie dać lajka, ci, którzy nie subskrybują, mogą dać subskrypcję. I zachęcam na kanał, na wejście na kanał na Discordzie, serwer Discordowy, gdzie się spotykamy, można do mnie pisać i tak dalej, i tak dalej. Dobra. Dziękuję wszystkim bardzo serdecznie za oglądanie, życzę Wam miłego dnia i do zobaczenia.